Siemano! Chciałbym Was serdecznie powitać w pierwszym filmie na moim kanale. Jest mi niezmiernie miło, że tak licznie obejrzeliście mój trailer. W tym filmie chciałbym poruszyć dwie najważniejsze dla mnie kwestie. Pierwszą z nich jest oczywiście to, o czym będziemy tutaj rozmawiać i jakich filmów możecie się spodziewać. Drugą natomiast jest to krótka interpretacja trailera oraz kulisy jego powstawania. Więc jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania dalej. Kanał będzie o perfumach, jak większość z Was zgadła. Nie trudno było się tego domyśleć, ponieważ flakon perfum w moim trailerze wystąpił aż 4 razy. Temat jest mi bardzo bliski, ponieważ uwielbiam zapachy i uwielbiam wszystko, co z nimi związane, dlatego chciałbym przybliżyć Wam ten temat. Drugim punktem zapalnym do tego, aby otworzyć kanał o tematyce perfum, była moja dawna praca. Mianowicie chodzi mi tutaj głównie o to, że klienci, których obsługiwałem, zawsze zadawali te same pytania. Mianowicie, czym się różni woda toaletowa od wody perfumowanej? Co to jest esencja? A co to jest perfum? I tak dalej, i tak dalej. Albo też często było pytanie, jak ja mam odnaleźć w tym gąszczu zapachów swój ulubiony? Przyznam, nie jest to łatwe, ale myślę, że z moimi filmami na pewno sobie poradzicie i następna wizyta w perfumerii czy też drogerii będzie na pewno dużo łatwiejsza. Oprócz tematu perfum chciałbym od czasu do czasu wrzucić film na temat pielęgnacji twarzy, ponieważ jest to również temat mi bardzo bliski oraz chciałbym opowiedzieć Wam też, jak pielęgnacja zmieniła moją skórę. Jest to coś, bez czego nie wyobrażam sobie teraz życia. Bardzo dużo ludzi mówi, że a nie chce mi się, nie mam czasu, a nie chce mi się tego nakładać, aż tyle produktów, a to ja nie wiem co wybrać i tak dalej. Jeżeli wejdzie Wam to w taką codzienną rutynę, będzie to dosłownie jak mycie zębów, czy chociażby prysznic, tak? Jest to rzecz, którą każdy robi, można powiedzieć, już automatycznie. Tak samo jest również z pielęgnacją. Myślę, że mogę tutaj śmiało powiedzieć, że jest to rutyna, ponieważ udało mi się w kilku osobach taką rutynę zaszczepić, z czego jestem bardzo dumny, ponieważ widzę też efekty, jakie to przynosi. Więc doradzenie pielęgnacji oraz to, jak jej używać, na co zwracać uwagę podczas wyboru pielęgnacji, może fajnie wpłynąć na Waszą skórę. Moją zmieniło niesamowicie. Kiedyś byłem młodszy, używałem czegoś innego, więc tak naprawdę mojej skórze było wszystko jedno, czego ja tak naprawdę używam. Natomiast z wiekiem, jak to się mówi, troszeczkę ta pielęgnacja już Jest potrzebna inna, dlatego zacząłem szukać czegoś, co poprawi stan mojej skóry, no i okazało się, że udało mi się. Nie mam żadnych takich problemów zdrowotnych, więc tutaj raczej nie szukałem pomocy dermatologa. Bardziej chodziło o to, że strasznie moja skóra się zmieniła, dlatego postanowiłem radykalnie zmienić swoje nawyki tutaj pielęgnacyjne, o których również chciałbym Wam opowiedzieć. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli, może pojawić się jakiś make-up tutorial, nie ukrywam, że nie, dlatego że również to była część mojej pracy, którą wykonywałem. Myślę, że jest dość dużo kanałów już na ten temat, więc nie będę jeszcze go bardziej zapychać. Dlatego myślę, że może się pojawić taki film na Wasze życzenie, natomiast na pewno nie będzie takich filmów makijażowych dużo, dlatego że jest dużo kanałów, które pokazują to bardzo dobrze, jak to robić, idą za trendami. Ja jestem osobą, która niestety nie idzie za trendami, jeśli chodzi o makijaż. Moje makijaże są raczej z tych takich do noszenia na co dzień. Owszem, lubię mocne makijaże malować, natomiast one również są do noszenia. Raczej nie przepadam za takim makijażem w stylu drag queen, ponieważ uważam, że jest to makijaż raczej nie do noszenia na co dzień, ewentualnie na scenę albo właśnie dla drag queen, tak? Także jeżeli będziecie chcieli, to od czasu do czasu oczywiście pokażę Wam makijaże, natomiast one będą naturalne, a bądź jeżeli będzie jakieś tam smoky eye, to oczywiście nie będzie aż pod same brwi i na skronie naciągnięty, dlatego że ja takich makijaży nie lubię i po prostu nie maluję w ten sposób. Lubię podróżować, więc myślę, że jakiś vlog z podróży na pewno też zobaczycie. Raczej będą to vlogi tylko z podróży, ponieważ daily vlogi czy vlogmasy uważam, że są dość nudne. Są ludzie, których to oczywiście interesuje. Natomiast ja chciałbym Wam, jeżeli już wrzucę jakiegoś vloga, raczej vloga z podróży, żebyście mogli zobaczyć coś fajnego, ciekawego, zwiedzić ze mną jakieś miasto. Także zapraszam serdecznie do oglądania i subskrypcji mojego kanału. Uszeregowałem tutaj tematy od najważniejszego do najmniej ważnego, tak? Czyli najwięcej filmów będzie pojawiało się o perfumach, następnie troszeczkę mniej będzie się pojawiało tematów o pielęgnacji twarzy, kilka filmów na temat makijażu i od czasu do czasu jakiś vlog z podróży, tak? Także główny nasz temat to są zapachy. No dobra, to teraz przejdźmy do analizy na mojego trailera. Trailer generalnie powstał bardzo szybko, dlatego że już od dłuższego czasu cały pomysł tkwił w mojej głowie, więc wystarczyło go po prostu zrealizować. Koncept tego filmu był taki, że ja podczas oglądania takiego filmu czekałbym na więcej filmów. Myślę, że wyszedł nieźle. Bardzo mi się podoba, inaczej nie ujrzelibyście go. W tym filmie chciałem ukazać taką, można powiedzieć, krótką historię tego, jak wybieramy zapachy w życiu codziennym, tak? Dlatego też mamy tutaj na samym początku mnie ubierającego się i polującego dosłownie na konkretny zapach. W życiu codziennym również tak jest, tak? Idziemy do sklepu, idziemy do perfumerii czy do drogerii i polujemy na nasz zapach. Dajmy na to przykładowo, mamy jakąś ważną randkę albo idziemy na spotkanie z osobą, na której nam bardzo zależy, chcemy ładnie pachnieć, tak? Prosta piłka. Dlatego właśnie początek tego filmu jest polowaniem na nasz konkretny zapach. W drugiej części filmu możecie zobaczyć to ważne spotkanie, na które szedłem. Użyłem do tego oczywiście upolowanego zapachu. Jedna osoba pod filmem napisała, że nie mogła odczytać nazwy tego rozbijanego zapachu. Już mówię, dlaczego flakony się różnią. Mianowicie chodzi o to, że przecież nie roztrzaskam swojego ulubionego zapachu Toma Forda tylko na potrzeby filmu. Po prostu nakleiliśmy etykietę z tą samą nazwą. Po upolowaniu i ustrzeleniu wymarzonego zapachu w filmie pora przychodzi na to tajemnicze i eleganckie spotkanie pod osłoną nocy. Pamiętajcie, że dzięki zapachom można naprawdę dużo zdziałać i zawrócić w głowie niejednej osobie. Idąc na jakieś ważne spotkanie i dobierając odpowiedni zapach, jesteśmy w stanie wywołać u kogoś ciekawe wrażenie. Oczywiście podczas kręcenia tego filmu nie obyło się bez wpadek. Mianowicie czterokrotne strzelanie do butelki. Był to nie lada wyczyn, dlatego że trzeba było ustrzelić tą butelkę w dość bliskiej odległości, żeby efekt rozprysku tego szkła był jak największy. Mieliśmy tylko dwie butelki, więc prób też nie było za dużo. Chciałem, żeby ta butelka miała bardzo ładny rozprysk, jednocześnie nie uderzając strzałą w kamień, która mogłaby się odbić we mnie rykoszetem. Oczywiście miałem okulary ochronne, także tutaj nie było żadnego niebezpieczeństwa. Najwięcej powtórzeń miała scena, w której to biegnę, wyskakuję i strzelam w powietrzu z łuku. Była to jedna z cięższych scen, dlatego że ciężko jest skoczyć w ładnej pozycji, filmowej pozycji, bez żadnego zabezpieczenia, a jednocześnie strzelić z łuku w taki sposób, żeby również wyglądało to przyzwoicie. Tutaj to spokojnie mogę powiedzieć, że 20 powtórzeń tego wyskoku było. Nie ukrywam, że na drugi dzień od nakręcenia tego <laughs> naszego trailera wszystko mnie bolało. Z racji tego, że tyle się tam naskakałem, tyle się tam nabiegałem, po prostu moje ciało było całe w zakwasach. Ale myślę, że było warto, bo jeden wyskok udało się wybrać. Jest całkiem fajny, jestem z niego zadowolony. Efekt wyszedł również świetny. Myślę, że tutaj naprawdę nie mam się do czego przyczepić. Dałem z siebie wszystko, myślę, że wyszło fajnie i zresztą mogliście to zobaczyć, oglądając mój trailer. Podczas kręcenia tego filmu nie było się bez niespodzianek. Pierwsza z nich była w momencie, kiedy wypuszczaliśmy dym.
który się rozprzestrzenił po całym budynku, a światło, które wpadało z okien, nadawało piękną łunę, która wyglądała dosłownie jak z jakiegoś hollywoodzkiego filmu. Wrzucę Wam tutaj zdjęcie, żebyście mogli sobie jeszcze raz zobaczyć, jak to super wyglądało. Druga niespodzianka miała miejsce w momencie kręcenia drugiej części filmu. Tego dnia wieczorem było dość wilgotno i padał lekki deszcz, więc podłoże, po którym chodziliśmy, było po prostu mokre. Podczas nagrywania bardzo ładne dawało to odbicie światła. Dzięki temu podkreśliliśmy jeszcze bardziej ten klimat takiego mrocznego i tajemniczego miejsca. Bardzo mi się ten efekt podobał, ponieważ rozświetliło to trochę kadr, bo jednak nagrywaliśmy to w nocy, a oświetlenie w tym miejscu, którym ja sobie wymarzyłem, niestety nie było aż tak mocne, jak się spodziewałem, ale ogólnie wyszło super, bardzo mi się to podobało. Podsumowując moje wypociny, chciałbym jeszcze raz serdecznie Wam podziękować za to, że ze mną tutaj jesteście, za to, że tak miło przyjęliście mój trailer. Nie spodziewałem się takiej ilości wyświetleń, także jest mi naprawdę bardzo miło. Jeżeli macie jakieś tematy związane z perfumami czy pielęgnacją, może z makijażem też, ale głównie jeśli chodzi o perfumy i pielęgnację, śmiało napiszcie w komentarzu lub w wiadomości jakiejś prywatnej, czy na Instagramie, czy tutaj właśnie na YouTubie. Z chęcią odpowiem, albo też przygotuję do tego jakiś konkretny film, który rozwiąże tutaj te problemy związane właśnie czy z doborem zapachu, czy z doborem pielęgnacji. Na pewno tych filmów będzie bardzo dużo odnośnie zapachów, jak i pielęgnacji twarzy, także myślę, że też już część tych pytań, które macie w głowie, na pewno znajdziecie tutaj na tym kanale. Ale mimo wszystko możecie napisać komentarz, jaki w najbliższym czasie chcielibyście film odnośnie czy zapachów, czy pielęgnacji twarzy. Z chęcią coś takiego nagram. Myślę, że tutaj na pewno nie będziecie się nudzić. Będzie śmiesznie, zabawnie. Postaram się nie być taki drętwy. Wiadomo, pierwszy film, gadanie do obiektywu, troszeczkę to inaczej niż do ludzi. Część osób napisała do mnie, że chciała zasubskrybować mój kanał, ale niestety pisali, że muszą założyć konto. Słuchajcie, nie musicie zakładać nowego konta, jeżeli posiadacie konto Google. Macie Gmaila, to za pomocą tego Gmaila logujecie się również na YouTubie, wpisujecie to samo hasło jak do poczty Gmail i już możecie śmigać i klikać subskrypcję mojego kanału. Jeżeli film się podobał, to zostawcie łapkę w górę, klikajcie subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Jak tylko się coś pojawi, wtedy od razu dostaniecie powiadomienie, że film jest już na kanale. Dobra ludzie, kończymy. Życzę Wam miłego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i do zobaczenia w następnych filmach. Na razie, cześć!